Szanowni Państwo, oto historia, która zaczyna się w Warszawie, w małym, przytulnym mieszkaniu Aleksandry Sarny, psycholożki, seksuolożki i psychoterapeutki. Był to koniec grudnia 2025 roku, a Aleksandra, z kubkiem gorącej herbaty w dłoni, zasiadła przed kamerą, gotowa wygłosić swoje noworoczne orędzie. Zawsze marzyła o tym, by podzielić się swoimi przemyśleniami na temat minionego roku, a teraz, z uśmiechem na twarzy, czuła, że nadszedł ten moment. Dzień dobry, drodzy widzowie. Zaczęła, a jej głos brzmiał ciepło i przyjaźnie. Ostatni raz widzieliśmy się w 2025 roku. W tym roku udało mi się osiągnąć coś wyjątkowego, zostałam matką królów. Mówię o moich trzech synach, Czesi, Alfonsie i potężnym Gedżu, którzy wciąż potrafią mnie zaskakiwać. Zaraz po tych słowach Aleksandra uśmiechnęła się szeroko, a jej oczy błyszczały. Wiedziała, że jej widzowie z niecierpliwością czekają na kolejne słowa. Lubię czytać, szanowni państwo. Nie uważam, że to czyni mnie lepszą osobą, ale z pewnością sprawia, że dni stają się ciekawsze. Oczywiście nie zawsze sięgam po ambitne dzieła. Nie zawsze muszę czytać Ulissesa, chociaż w czasach młodzieńczych ten tytuł często pojawiał się w moim życiu jako symbol intelektualnej ambicji. Wspomnienia z młodości przywołały uśmiech na jej twarzy. W pewnym momencie odkryłam, że literatura to także grzeszne przyjemności. Zostałam fanką antologii polskiej poezji, zwłaszcza tej bardziej erotycznej. A ci z was, którzy regularnie oglądają mój kanał, wiedzą, że jestem wielką miłośniczką Fredry i jego baśni o królewnie Pizdolonie. Aleksandra z pasją opowiadała o swoich ulubionych postaciach, a w jej głosie słychać było nostalgię. Kiedy byłam młoda, przywiązywałam dużą wagę do postaci księżniczek, nawet tych nieco przewrotnych. Jednak z wiekiem zaczynam dostrzegać tę historię z innej perspektywy, z perspektywy bardziej doświadczonych bohaterek. Zaraz potem, wracając do swoich trzech synów, dodała: cieszą matkę takie dzieci, lecz najbardziej martwi trzeci, choć podoba się niewiastom, daje dupy pederastom. Tak, to o moich trzech królach. W jej głosie brzmiała nuta humoru, ale i pewnego smutku, który towarzyszył jej refleksjom. Końcówka roku miała w sobie coś magicznego, a Aleksandra wiedziała, że dla wielu ludzi był to czas podsumowań. Zazwyczaj wpadamy w nostalgiczny nastrój. To okres, kiedy psychoterapeuci skaczą do basenu z hajsem, bo nikt nie potrafi nas tak mocno zranić, jak my sami. Patrząc wstecz, przywiązujemy się do tego, co nam nie wyszło, co los nam poskąpił. Mamy poczucie, że przez 365 dni nie zrealizowaliśmy naszych marzeń. W jej oczach pojawił się smutek, ale i determinacja.
Zaczynamy robić postanowienia, zaklinać rzeczywistość, tworzyć nadzieję na przyszłość. I wiecie co? Ja nie różnię się od większości z was. Patrząc na te 365 dni, które przeżyłam, niektóre były lepsze, inne gorsze. Ale co było najważniejsze? Każdego dnia towarzyszył mi człowiek, który jest dla mnie ważny. A jeśli mamy dobre relacje, to każdy dzień z kimś takim jest najfajniejszym dniem pod słońcem. Aleksandra uśmiechnęła się, a jej głos stał się bardziej refleksyjny. Nie żałuję niczego. Gdybym miała to wszystko przeżyć jeszcze raz, przeżyłabym to chętnie, nawet jeśli nie zawsze z przyjemnością. Nic się nie zmienia, tylko data. Ma ona swój symboliczny urok. Zaraz potem z powagą dodała, jeśli macie ochotę robić postanowienia, to pewnie nie zrobicie. Czasami los podsuwa nam pewne możliwości, a czasami nie. Niektóre rzeczy możemy wypracować, inne mogą się nam przydarzyć, ale nie muszą. W pragnieniu poczucia kontroli zapominamy, że to poczucie bywa złudne. Czasami jeśli się nie da, to się nie da, a czasami może by się dało. Aleksandra zakończyła swoją wypowiedź z przekonaniem, że niezależnie od wyborów, które dokonujemy, zawsze warto dążyć do lepszego zrozumienia siebie i innych. W jej oczach widać było determinację, a w sercu nadzieję na nadchodzący rok. W życiu często zdarza się, że musimy podejmować decyzje w mgnieniu oka, nie mając pełnych informacji. W takich chwilach, gdy emocje biorą górę, łatwo jest obwiniać siebie za błędne wybory. Kasia, siedząc w kawiarni w Krakowie, zastanawiała się nad swoim minionym rokiem. Zimowe słońce wpadało przez okna, a zapach świeżo parzonej kawy unosił się w powietrzu. Dlaczego podjęłam taką głupią decyzję? Myślała. W końcu, jak każdy z nas, podejmowała decyzję na podstawie tego, co wiedziała w danym momencie. Dopiero później, gdy wszystko się ujawnia, przychodzi refleksja. Czasami czuję, że zmarnowałam tyle okazji, powiedziała do swojego przyjaciela, Michała, który siedział naprzeciwko niej. Jakbyśmy przez te 365 dni tylko popełniali błędy. Michał skinął głową, rozumiejąc jej frustrację. Ale to nie twoja wina, że nie wiedziałaś wszystkiego. Jeśli ktoś ukrywa przed tobą prawdę, to nie możesz za to odpowiadać. Kasia spojrzała na niego z wdzięcznością. Masz rację. Czasami czuję, że to był najgorszy rok w moim życiu, ale jednocześnie wiem, że były też chwile szczęścia. Wspomnienia o radosnych momentach z przyjaciółmi, wspólne wyjazdy i śmiech wypełniły jej myśli. To nie jest łatwe, ale musimy nauczyć się akceptować, że nie wszystko zależy od nas. Michał uśmiechnął się. Dokładnie. Czasami najważniejsze jest to, że mamy siebie nawzajem.
Nie musimy zawsze odnosić sukcesów, wystarczy, że jesteśmy tu dla siebie. Kasia poczuła ciepło w sercu. Ich przyjaźń była dla niej bezcenna, a te chwile spędzone razem dawały jej siłę. Nie robię postanowień noworocznych, dodała, zerkając na kalendarz na ścianie. Bo to tylko zmiana daty. Jeśli chcę coś zmienić, muszę działać. Ale czasami boję się, że nie uda mi się to, co planuję. Michał spojrzał na nią z troską. Nie ma sensu się bać. Większość rzeczy, których się obawiamy, nigdy się nie wydarza. Czasami musimy po prostu zaufać, że wszystko się ułoży. Kasia przytaknęła, czując, jak jej lęki zaczynają się rozpraszać. Masz rację. Czasami najfajniejsze, co możemy zrobić, to po prostu odpocząć i cieszyć się chwilą. W ich rozmowie pojawiła się lekkość, a atmosfera w kawiarni stała się bardziej przyjazna. A jeśli coś cię nie cieszy, może warto się zastanowić, dlaczego tak jest? Zapytał Michał. Może to nie jest tak ważne, jak myślisz? Kasia uśmiechnęła się, myśląc o swoich noworocznych postanowieniach, które co roku lądowały na liście, ale nigdy nie były realizowane. Może to prawda. Czasami po prostu musimy dać sobie szansę na to, co naprawdę chcemy. Ich rozmowa toczyła się dalej, a Kasia czuła, jak jej serce napełnia się nadzieją. W końcu, w miarę jak zbliżał się koniec roku, zaczęła dostrzegać, że każdy dzień ma swoje znaczenie, a każda chwila spędzona z bliskimi jest bezcenna. Kasia siedziała w swoim ulubionym fotelu, przeglądając listę zakupów. Na górze widniała pozycja suszenie włosów Dyson. Spojrzała na to z lekkim zdziwieniem. Po co mi to? Pomyślała. Nie używała suszarki do włosów, a jednak ta myśl gdzieś się zapisała. Zawsze miała tendencję do robienia zakupów z impulsu, a potem zastanawiała się, dlaczego coś znalazło się na liście. Może to tylko kolejny kaprys. Mruknęła do siebie, czując, że nie chce popadać w melodramatyczne myśli. Czasami miała wrażenie, że wchodzi w tonki, a nie czuła się na siłach, by być mentorem dla innych. Jeśli coś wiem, chętnie się tym dzielę, ale nie zamierzam udawać, że mam wszystkie odpowiedzi, dodała, zastanawiając się nad swoim życiem. Z wiekiem odkrywała, że jest mnóstwo rzeczy, których nie zna. Kiedyś pragnęła wiedzieć wszystko, rozumieć każdy aspekt życia, ale teraz czuła, że nie musi tego robić. To, że czegoś nie rozumiem, nie czyni mnie gorszą osobą. To część bycia człowiekiem, pomyślała, czując ulgę. W tym roku w Polsce zaszły zmiany polityczne, które wstrząsnęły społeczeństwem. Kasia pamiętała, jak wszyscy mówili, że nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Czasami, gdy wydawało się, że wszystko się sypie, życie potrafiło zaskoczyć.
Śmiech jest ważny, ale czasem nie ma nic złego w tym, że popłaczemy, stwierdziła, myśląc o nadchodzącej nocy sylwestrowej. To noc amatorów, przypomniała sobie słowa, które usłyszała kiedyś w telewizji. Profesjonaliści bawią się przez cały rok, a my, amatorzy, czekamy na tę jedną noc. Zdecydowała, że jeśli zechce zostać w domu, to nie ma w tym nic złego. Nie musimy zawsze bawić się w tłumie, czasem lepiej odpocząć, pomyślała. Kasia przypomniała sobie, jak w wieku 14 lat jej rodzice postanowili wysłać ją do żeńskiego liceum z internatem, gdzie miały nad nią czuwać zakonnice. To był świetny plan, tylko że nie wypalił, uśmiechnęła się na wspomnienie. Zakonnice wytrzymały z nią tylko 2 miesiące, a ona sama była wtedy znacznie mniej pyskata niż teraz. Pamiętała moment, gdy wracała pociągiem z Rybnika do Katowic, zalana łzami po tym, jak została relegowana ze szkoły. Czułam, że świat się kończy, mówiła do siebie, wspominając, jak jej matka przyjechała po nią. Była zdezorientowana i zła, ale Kasia była zbyt skupiona na swoim smutku, by to zauważyć. Gdy wysiadły z pociągu na dworcu głównym w Katowicach, Kasia spojrzała na ulicę Stawową, gdzie zazwyczaj można było spotkać grajków i osoby żebrzące. Wtedy, gdy miała 14 lat, na tej ulicy stał starszy mężczyzna, grający na trąbce. Zachodziło słońce, a jego muzyka wypełniała powietrze. To był romantyczny moment, który na zawsze zapamiętam, pomyślała. Skoro on gra, to może moje życie jeszcze się nie skończyło. Minęło 30 lat, a ona wciąż pamiętała ten moment. Słońce wciąż wschodzi, niezależnie od tego, co się dzieje, stwierdziła, czując, że życie to nieustanna walka, ale także piękno w codzienności. Szanowni Państwo, także jest. Mam to bez szampana, bo ja generalnie nie piję alkoholu nie dlatego, że jestem od niego uzależniona, bo uzależniona jestem wyłącznie od nikotyny. Po prostu jakoś niespecjalnie przypadam. Bez fajerwerków, bo jak życie nam rąbnie fajerwerkami, no to woli mnie. Bez twierdzenia, że powiedziałam dzisiaj coś wybitnie mądrego, bez przekonania, że mam prawo mówić komukolwiek, jak ma żyć z takim lekkim twistem, bo państwo mnie gdzieś tam mnóstwo jest takich komentarzy, że jak jestem taka mądra, to ciekawe jak wygląda moje życie osobiste. A poza tym jestem tak beznadziejna, że nawet mąż mnie porzucił. Szanowni Państwo, tak rozwiodłam się, rozwiodłam się. 10 lat minie nadchodzącym roku i to nie jest kwestia chłop porzucił, baba porzuciła. Myślę, że tam, gdzie brakuje pewnych rzeczy, tam, gdzie już nie ma potencjału na pewne rzeczy, to najsensowniej i najzdrowiej się rozstać. I to nie znaczy, że to małżeństwo było do kitu.
A to, czy mnie chłop chce, czy mnie nie chce i jaki mnie chce, a jaki mnie nie chce, kompletnie nie świadczy o tym, czy jestem beznadziejna, czy jestem cudowna, bo nie tak działa, szanowni państwo. Nie roszczę sobie prawa ani do bycia dam, ani do świętości. O, na koniec prywata do mojej ciotki, która się martwi, że nie pójdę do nieba, bo nie chodzę do kościoła. Ciotka, spokojnie, jak zupełnie się nie martwię tym, że nie pójdę do nieba, bo w zeszłym roku i mam nadzieję, że w przyszłym również parę razy byłam naprawdę w niebie. Szanowni Państwo, do zobaczenia do jutra. Kiedyś mi jakiś student powiedział, że jestem szalenie dygresyjna i potem usłyszałam na korytarzu, jak tam w rozmowie z jakimś swoim kolegą kontynuował, że ja strasznie pierdolę. No dzisiaj macie Państwo cudowną próbkę tego mojego pierdolenia. Jaki kraj? Taka królowa matka. Nie kraj, tacy królowie. Po repolonizacji roku na Podkarpacie klasycznie. Szanowni Państwo, nieważne co robimy, nieważne jak robimy, ważne z kim robimy. Są ludzie, z którymi, no może jest dwóch ludzi na świecie, z którymi pojechałabym nawet do Sosnowca. I takich ludzi i o takich ludzi Państwo dbajcie. Takich nie przykładajcie na później. Tyle, tyle. Do zobaczenia jutro. A jutro wam opowiem. O rany, ale ja wam opowiem o zasługiwaniu w relacjach interpersonalnych. Do zobaczenia. No i oczywiście ten klasyk, nie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Babo, gdzie jest ten przycisk? Zakończ spotkanie. Jest. Do zobaczenia ponownie. M. W małym miasteczku w Polsce, w którym życie toczyło się w rytmie codziennych spraw, Marta stała przed lustrem, poprawiając ostatnie detale swojego stroju. Miała na sobie elegancką, granatową sukienkę, która podkreślała jej sylwetkę, a na szyi błyszczał delikatny srebrny naszyjnik. Zastanawiała się, jak potoczy się dzisiejsze spotkanie, które miało być dla niej ważnym krokiem w nowym rozdziale życia. W sali konferencyjnej, gdzie miało się odbyć spotkanie, panowała atmosfera napięcia. Marta czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy wchodziła do środka. Wszyscy zebrani byli skupieni na swoich notatkach, ale kiedy spojrzeli na nią, ich twarze rozjaśniły się uśmiechami. Wśród nich był Adam, jej dawny przyjaciel, który zawsze potrafił dodać jej otuchy. Miał na sobie jasnoszary garnitur, który idealnie pasował do jego niebieskich oczu. Cześć, Marta! Zawołał, gdy tylko ją zauważył. Wyglądasz świetnie. Dzięki, Adam. Ty też, odpowiedziała, czując, jak napięcie w niej nieco opada.
Spotkanie rozpoczęło się od formalności, ale Marta szybko zauważyła, że rozmowy zaczynają nabierać osobistego charakteru. Wspólne doświadczenia i żarty sprawiły, że atmosfera stała się luźniejsza. Kiedy nadszedł czas na jej prezentację, Marta wzięła głęboki oddech i zaczęła mówić. Jej głos był pewny, a słowa płynęły naturalnie. W miarę jak opowiadała o swoich pomysłach, zauważyła, że Adam uważnie ją słucha, a jego spojrzenie dodaje jej pewności siebie. Po zakończeniu prezentacji Adam podszedł do niej z uśmiechem. Naprawdę świetnie to zrobiłaś. Widać, że włożyłaś w to dużo pracy, powiedział, a jego głos brzmiał szczerze. Dziękuję, Adam. To dla mnie wiele znaczy, odpowiedziała, czując, jak rumieniec pojawia się na jej policzkach. Rozmowa przerodziła się w dłuższe spotkanie przy kawie, gdzie Marta i Adam dzielili się swoimi marzeniami i planami na przyszłość. W miarę jak czas mijał, ich rozmowy stawały się coraz bardziej osobiste. Marta opowiadała o swoich obawach związanych z nowym rozdziałem w życiu, a Adam dzielił się swoimi doświadczeniami z pracy w dużej korporacji. Wiesz, czasami czuję, że muszę podjąć ryzyko, żeby coś zmienić w swoim życiu, powiedział Adam, patrząc jej prosto w oczy. To prawda. Czasami trzeba zaryzykować, żeby osiągnąć to, czego się pragnie, zgodziła się Marta, czując, jak ich spojrzenia się spotykają. W pewnym momencie, gdy rozmowa zaczęła płynąć w kierunku bardziej osobistych tematów, Marta zauważyła, że Adam zbliża się do niej. Ich dłonie przypadkowo się dotknęły, a ona poczuła nagły przypływ ciepła. Może powinniśmy się spotkać częściej, zaproponował Adam, a w jego głosie brzmiała nuta nadziei. Chętnie, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zaiskrzyło coś, co oboje czuli, ale nie potrafili tego nazwać. Marta wiedziała, że to, co się między nimi rodzi, może być początkiem czegoś wyjątkowego. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Iż parę razy byłam naprawdę w niebie. Szanowni Państwo, do zobaczenia do jutra. Kiedyś mi jakiś student powiedział, że jestem szalenie dygresyjna, a potem usłyszałam na korytarzu, jak w rozmowie z jakimś kolegą kontynuował, że ja strasznie pierdolę. No dzisiaj macie Państwo cudowną próbkę tego mojego pierdolenia. Jaki kraj? Taka królowa matka. Nie kraj, tacy królowie. Po repolonizacji roku na Podkarpacie klasycznie. Szanowni Państwo, nieważne co robimy, nieważne jak robimy, ważne z kim robimy. Są ludzie, z którymi, no może jest dwóch ludzi na świecie, z którymi pojechałabym nawet do Sosnowca. I takich ludzi i o takich ludzi Państwo dbajcie. Takich nie odkładajcie na później. Tyle, tyle.
Do zobaczenia jutro. A jutro wam opowiem. O rany, ale ja wam opowiem o zasługiwaniu w relacjach interpersonalnych. Do zobaczenia. No i oczywiście ten klasyk, nie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Babo, gdzie jest ten przycisk? Zakończ spotkanie. Jest. Do zobaczenia ponownie. M. W małym miasteczku w Polsce, gdzie życie toczyło się w rytmie codziennych spraw, Marta stała przed lustrem, poprawiając ostatnie detale swojego stroju. Słońce wpadało przez okno, oświetlając jej twarz i sprawiając, że granatowa sukienka, którą miała na sobie, wyglądała jeszcze bardziej elegancko. Na szyi błyszczał delikatny srebrny naszyjnik, który podkreślał jej naturalne piękno. Zastanawiała się, jak potoczy się dzisiejsze spotkanie, które miało być dla niej ważnym krokiem w nowym rozdziale życia. Czy dam radę? Myślała, przeglądając się w lustrze. W sali konferencyjnej, gdzie miało się odbyć spotkanie, panowała atmosfera napięcia. Marta czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy wchodziła do środka. Wszyscy zebrani byli skupieni na swoich notatkach, a dźwięk stukających długopisów wypełniał przestrzeń. Kiedy spojrzeli na nią, ich twarze rozjaśniły się uśmiechami. Wśród nich był Adam, jej dawny przyjaciel, który zawsze potrafił dodać jej otuchy. Miał na sobie jasnoszary garnitur, który idealnie pasował do jego niebieskich oczu. Cześć, Marta! Zawołał, gdy tylko ją zauważył. Jego głos brzmiał jak promień słońca w pochmurny dzień. Wyglądasz świetnie. Dzięki, Adam. Ty też, odpowiedziała, czując, jak napięcie w niej nieco opada. Jak dobrze, że jest tutaj, pomyślała, czując, że jego obecność dodaje jej pewności siebie. Spotkanie rozpoczęło się od formalności, ale Marta szybko zauważyła, że rozmowy zaczynają nabierać osobistego charakteru. Wspólne doświadczenia i żarty sprawiły, że atmosfera stała się luźniejsza. Kiedy nadszedł czas na jej prezentację, Marta wzięła głęboki oddech, czując, jak adrenalina pulsuje w jej żyłach, i zaczęła mówić. Jej głos był pewny, a słowa płynęły naturalnie. W miarę jak opowiadała o swoich pomysłach, zauważyła, że Adam uważnie ją słucha, a jego spojrzenie dodaje jej pewności siebie. Po zakończeniu prezentacji Adam podszedł do niej z uśmiechem, który rozświetlił jego twarz. Naprawdę świetnie to zrobiłaś. Widać, że włożyłaś w to dużo pracy, powiedział, a jego głos brzmiał szczerze. Marta poczuła, jak rumieniec pojawia się na jej policzkach. Dziękuję, Adam.
To dla mnie wiele znaczy, odpowiedziała, a w jej sercu zagościła radość. Wiesz, czasami czuję, że muszę podjąć ryzyko, żeby coś zmienić w swoim życiu, powiedział Adam, patrząc jej prosto w oczy, a w jego głosie brzmiała nuta determinacji. To prawda. Czasami trzeba zaryzykować, żeby osiągnąć to, czego się pragnie, zgodziła się Marta, czując, jak ich spojrzenia się spotykają. Może to jest ten moment, kiedy wszystko się zmienia. Pomyślała. W pewnym momencie, gdy rozmowa zaczęła płynąć w kierunku bardziej osobistych tematów, Marta zauważyła, że Adam zbliża się do niej. Ich dłonie przypadkowo się dotknęły, a ona poczuła nagły przypływ ciepła, który przeszedł przez całe jej ciało. Może powinniśmy się spotkać częściej? Zaproponował Adam, a w jego głosie brzmiała nuta nadziei, która sprawiła, że serce Marty zabiło mocniej. Chętnie odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Czy to możliwe, że coś więcej się między nami rodzi? Zastanawiała się. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu zaiskrzyło coś, co oboje czuli, ale nie potrafili tego nazwać. Marta wiedziała, że to, co się między nimi rodzi, może być początkiem czegoś wyjątkowego. W jej umyśle pojawiła się myśl, może to jest właśnie to, na co czekałam przez całe życie. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii.